Siemanczko ludziska, z tej strony Bladixy, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj film z wynikami konkursu na Paysafe Carda. A na początku chciałem powiedzieć i serdecznie podziękować za to, że przez najbliższe 2 dni przybyło mi 10 subskrypcji, mam 158 subów. Serdecznie wam dziękuję i dziękuję wam też za 16 lajków, było strasznie dużo komentarzy, więc co, chyba czas przejść do wymarzonego losowanka. Więc dobra, mam już przygotowane wszystko i czy jesteście gotowi? Czy jesteście gotowi na losowanko, kto wygra Paysafe Carda? Więc startujmy! Kto wygra? Clover YouTube wygrał! Brawo! Hashtag konkurs. Wydałbym go na jakieś chore dziecko, na zbiórkę albo na schronisko, bo można płacić PSC. Brawo, Clover YouTube, napisz mi może na prywatnym, na Discordzie i napisz mi w komentarzu, jakbyś miał jakieś problemy ze skontaktowaniem. A ja co, dziękuję wam za to, jakbyście chcieli jakieś konkursy, to jest jeden sposób. Wbijajcie 200 subskrypcji i wtedy będzie coś nowego. Więc jeszcze raz, Clover YouTube wygrywa konkurs. Dziękuję wam za oglądanie, żem się jąknął. Do następnych odcineczków. No i cześć.